Witajcie, dzisiaj pokażemy Wam klejenie mat antypoślizgowych do drewna, tutaj płyty oraz do betonu, czyli chyba dwa najczęstsze materiały, do których będziecie tą wykładzinę taką antypoślizgową, czy to na halach, czyli do, głównie do betonu, czy to w garażu, też do betonu, chociaż w niektórych sytuacjach będzie to do drewna. Całość mam pociętą, teraz przygotuję do klejenia. Oczywiście odtłuszczam. Jeżeli będzie czysta, no to wiadomo, tutaj ten proces możecie w wielu wypadkach pominąć. Zacznijmy od dziewięćset jeden. Ja tutaj mam już porcję nalaną, no i mieszam. Jest to klej najmocniejszy do gumy, jednak trzeba zawsze sprawdzić tę drugą, drugą powierzchnię, którą będziemy kleić. Oczywiście, jeżeli tu mówimy o drugiej stronie, czyli gumie lub metalu, gdzie jest specjalny podkład, to także nie ma problemu, ale inne powierzchnie zawsze lepiej dzień wcześniej sobie przygotować, to znaczy zrobić test, tak jak my teraz tu robimy, i później kleić już na gotowo, jeżeli testy prawidłowo wyszły. Dobra. Tutaj jest bez żadnego gruntowania powierzchni drewnianej. Przy powierzchniach chłonnych jakiś tam zawsze grunt typu na przykład P dwieście no powinien w zasadzie się pojawić. Dobra. Przy dużych powierzchniach wiadomo, rozrabiamy tutaj to na zasadzie całości, które, opakowania, które dostajemy, a później nakładamy to mieszając, znaczy nakładając pędzlem. Dobra. Aż nadmiarowo. Oczywiście trzeba pamiętać, że tutaj w tej wykładzinie od spodu są, jest powierzchnia e, taka jak rowkowana, także po wyschnięciu zobaczymy, czy czasami nie będzie trzeba przesmarować tej powierzchni jeszcze raz. Dobra. Zostawiamy do wyschnięcia. W międzyczasie zajmiemy się kolejnym klejem. Aha, yy, beton. Bo zapomnielibyśmy beton do przyklejenia. Ok.
Beton także nie, nie zaimpregnowany, to znaczy żaden, żadnego podkładu nie ma, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. I zobaczymy, czy przejdzie do kolejnych już gruntowych testów. Dobra, U osiemset, bardzo dobry klej, on tutaj w zupełności się powinien sta-, wystarczyć, jednak w momencie, kiedy mogłaby być na przykład narażone na ciągłą wilgoć, wtedy zalecane są te inne kleje, które będziemy pokazywać. Dobra, no to jedziemy U osiemset. Ok. No i czekamy do wyschnięcia. Trzecim klejem weźmiemy A T K Fix. Ze względu na to, że tutaj mamy porowate powierzchnie, użyjemy wersji zero jeden, ale nawet nie wiem, czy nie będzie tutaj wskazana wersja pięćdziesiąt cztery żelu i oczywiście e, aktywator C do, e, do przyspieszenia. E, na który? Tu. Dobra. I jedziemy, czyli na tej powierzchni. Aż nadmiarowo dałem. Troszkę tutaj rozsmaruję na powierzchni. Pamiętajcie, że tu mamy aktywator, dlatego też o, przesadziłem z ilością kleju. No to, żeby szybciej utwardzić, tutaj także bez żadnego podkładu, chociaż przy tej wchłanialności tutaj podejrzewam, że byłby potrzebny pięćdziesiąt cztery oraz, oraz zagruntowanie tego P dwieście. Ok. Ok, kilka minut minęło, dociśniemy osiemsetkę. Ok. I to samo zrobimy już z dziewięćset jeden.
osiemset. Dobra. I dziewięćset jeden. Bierzemy się za ostatni klej, zero dwadzieścia jeden. Mieszankę przygotujemy, już tego nie pokażemy, zobaczcie to w innym filmie, który nagraliśmy osobno. Mieszankę mamy już przygotowaną, no to teraz nakładamy. Tutaj je najlepszym, jeżeli będzie wszystko ok, z, akurat z tą mieszanką gumy, no to najłatwiejszym do nakładania i na, będzie zero dwadzieścia jeden. Ok. Dobra. Ja sobie tutaj nałożę jeszcze na tą wykładzinę, żeby on wszedł w te rowki. Okay. No to zaczniemy od fixa. Ten klej będziecie używać w momencie, kiedy jest jakiś mały kawałek, tam tutaj powiedzmy kilka, kilkanaście centymetrów do doklejenia, to wtedy na szybko możecie użyć fixa, no bo łączenie będzie w ciągu powiedzmy kilku, kilkunastu sekund. No to jedziemy. Fix i, i drewno. No jak widzicie, tam gdzie klej, no to wyrywamy tą gumę. Także no, o, okej. Nie ma problemu. I zobaczcie, wyrywamy kawałka, yy, czy musimy zagruntować ten beton, bo widzę, on jest bardzo słaby w tym miejscu. Zobaczcie, wyrwane kawałki betonu. Nie, nie przejechałem chyba szczotką żadną drucianą i zostaje ten. Ale zobaczcie, jaka jest różnica. Tutaj coś było nie tak, nie wiem, czy niedociśnięte, yy, że, że po prostu odpadł. Na to zwróćcie uwagę, a beton, no tak jak mówiłem wcześniej, yy, powinien być tak czy tak zagruntowany. Przejdziemy teraz do dziewięćset jeden. On tu jest jako dodatek z tego względu, że on ma tak wysokie parametry, jeżeli chodzi o wytrzymałość, że jest aż nadto tutaj w stosowaniu. Dlatego oczywiście możecie go użyć, nie ma problemu, ale w wielu wypadkach on jest naprawdę mocno technicznym klejem, gdzie kleimy nawet taśmociągi, gdzie guma musi być naprawdę mocna, żeby zobaczyć tą wytrzymałość prawdziwą tego kleju.
bo i tak wyrywamy gumę. No tutaj, no jak widać, nie ma problemu. Plus ty... O. Nie. Nie, wyrywa drewno, to tam nie ma. No i niejako nie tyle minusem, co po prostu wymaganiem tego kleju jest to, że powierzchnie muszą być dość dobrze spasowane. Tutaj yy, no, dziury na przykład sobie tym klejem nie wypełnicie. Ok, zobaczymy jeszcze jak na beton. Na betonie jestem ciekaw z tego względu, że do betonu akurat tego kleju nigdy nie, nie kleiłem. Ale nawet, nawet bez, nawet bez podkładu, znaczy bez gruntu żadnego na tym betonie. Nie, nie ma problemu z tym. Ładnie. Dobra. Ok. I teraz przechodzimy do dwóch klei, które najczęściej będziecie używać. Oczywiście fix na jakieś tam wykończenie, gdzieś tam nie doszliście. Tak, U osiemset to już jest typowo klej, który stosujemy, jeżeli są powierzchnie spasowane do tego typu klejenia, gdzie nie ma ciągłej, nie ma na przykład czy wilgoci, czy wody, no, w zupełności starcza. Wyrywamy i drewno, które i tak nie było szlifowane nawet, kawałki. Ok, ładnie. Dobra, i teraz jeszcze do betonu. Do betonu. No tak to trzyma, to tam nie ma problemu. No, dobra. No, ładnie. W wielu wypadkach jest to w zupełności wystarczające na takie obdzieranie, które ja teraz y, zrobiłem. To i tak jest siła nie dwa czy trzy razy, tylko wielokrotnie większa niż to, co mamy wykładzinę i się ewentualnie by przesunęło między, między sobą. Dobra? I teraz klej, który w zasadzie od którego wychodzimy. Ten U osiemset jest wtedy, kiedy mamy gdzieś spasowane powierzchnie, ale najbardziej zalecanym do tego typu klejenia jest właśnie zero dwadzieścia jeden, z tego względu, że on wybacza dużo błędów, jeżeli chodzi o powierzchnię na przykład nierówną. Nie trzeba wypełniać, nawet jak będzie, nie, będzie jakiś dołek, czy to będzie jakiś ubytek, nawet kilkucentymetrowy, to ten klej po prostu to wypełni i też tam będzie trzymał.
Super, tylko problem jest taki, że do tej gumy coś tutaj o, zaczął się wyrywać szczątkami. Zobaczcie, kawałki gumy tu zostały. Nie wiem, czy za słabo nie docisłem. Dobra, spróbujemy tu. Czy ten kawałek gumy po prostu nie oczyściłem, ale jest ładnie. Dobra. Ewentualnie zawsze jeszcze powtórzymy później na podkładzie, na odtłuszczaczu specjalnym, znaczy odtłuszczaczu, na podkładzie specjalnym do gumy. O, ładnie. No to wyrwanie gumy. Ok. Na podkładzie do, do gumy i to yy, przeważnie trzeba zawsze test wykonać, czy yy, przy gumie po prostu ten podkład yy, musi być. Yy, Ale zobaczcie, nawet sam bez yy, tego jest bez, bez problemu. Dobra, to teraz do betonu. No tak, i to tam nie ma. To samo. No, tutaj jedynie można się pokusić o ten podkład i przeszlifowanie ewentualnie tej powierzchni. Ale nawet jakbyśmy nie szlifowali, to jest dobrze. Ok. W kolejnym filmie zobaczycie ten klej z innymi, ale głównie chodzi o to, że przetestujemy jeszcze na specjalnym podkładzie do gumy i zobaczymy, czy zwiększy wytrzymałość.